Nowość, nowa kawa GBS o smaku piernikowym ze sklepu Dino. Sprawdźmy, jak smakuje ta kawa od GBS-ów. A więc, moi drodzy, robimy test kawy GBS Latte o smaku piernikowym. Otwieramy, sprawdzamy, testujemy. Wow! Sprawdzamy, czy jest smaczna. Próbujemy. Moje pierwsze odczucia po spróbowaniu tej piernikowej kawy latte jest, jakbyś przeniósł się, nie wiem, w klimat świąteczny, taki piernikowy, bardzo wyczuwalny smak piernika. No chyba 10 na 10. Podsumowując, smak piernika jest wyczuwalny w 100%, orzeźwia, bardzo dobrze nakręca smakiem piernikowym. No i co? Zostawcie suba, 10 na 10. Lecimy po więcej shortsów i po 1000 subów na kanale. Pozdro!